Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful.
Hejka na moim kanale. Witam Was serdecznie. Dzisiaj witam się z Wami z trasy. Właśnie dojeżdżam w sumie do Świecia. I dawno się z Wami nie witałam z samochodu i stwierdziłam, że tak włączył mi się taki mały gadany i mówię, dobra, to jest ten moment. Teraz mogę mówić. W pierwszej kolejności chciałabym Wam podziękować za nasze ostatnie spotkanie, które odbyło się 31 sierpnia o godzinie 20 w niedzielę i było to spotkanie na relacji na żywo na YouTubie. Data ta okazała się w ogóle, słuchajcie, totalnie tego nie zamierzałam. Okazała się, że jest to rocznica mojej pierwszej publikacji na YouTubie i mi to tam napisaliście właśnie w komentarzach i w wiadomościach prywatnych. No powiem Wam, że no szok, słuchajcie, przypadek? No nie sądzę. W każdym razie było mega. Ja jestem cały czas pod wrażeniem, cały czas nie dowierzam, że było tyle osób. Nawet pisaliście mi w trakcie tam tego, ja sobie później odtworzyłam ten czat. No i pisaliście mi tam w trakcie, że oglądacie inne kanały, które są o wiele większymi kanałami, a nie mieli nigdy tylu oglądających na relacji na żywo. Ja myślę, że to, wiecie, ten magnetyzm i urok Andrzeja Tajemniczego przyciągnął tyle widzów. W każdym razie ja się zestresowałam, to widzieliście. Bardzo Was przepraszam, bo czytałam później właśnie te wszystkie Wasze pytania i tak dalej. Na tyle nie odpowiedziałam, no, ale to wszystko tam tak szybko wskakiwało, to się szybko tak działo, że naprawdę no, nie byliśmy w stanie na wszystko odpowiedzieć. Myślę, że, bo pytacie też, czy jakiś kolejny live będzie. Myślę, że no może kiedyś tak, no nie wykluczam, jakby no nie wykluczam. Fajna forma spotkania to była. Ja to bardzo mocno przeżyłam. Spać nie mogłam w nocy, słuchajcie. Szok, po prostu szok. Szok i niedowierzanie. Ale myślę, że naprawdę fajnie. No, to po pierwsze, a po drugie, że co? Tymczasem jadę pozałatwiać swoje sprawy, ale my już zobaczymy się na miejscu.
We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Yeah, we only get one life.
Idziemy od razu zobaczyć na plac budowy, co się dzieje. A, w sumie to już na samym wstępie mogę Wam pokazać, że tutaj nie ma tego strasznego straszydła. Także pamiętajcie, tutaj był kiedyś taki ganek, wiatrołap i tutaj. My chcemy to w przyszłości jakoś tam zrobić tutaj taki jeden wspólny z podestem i tak dalej. No ale to wiadomo, daleko, daleko jeszcze kiedyś tam w przyszłości. Dobra, dobra, to. Że o, pan Robert kładzie styropian już w jednej części. No, jakbym miała być szczera, to tak te folie i styropiany to tak... Nie, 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 to nie może się udać, panie Robercie. Nie? Kto to pomyślał? Takie rzeczy w ogóle. Nie, to mi coś tu śmierdzi. Oni wszyscy chcą nas wykończyć. I później to wdychamy. No, ja wam mówię, się nie ma co śmiać. No, także do przodu. Jak już pójdą te wszystkie przyłącza, tutaj jak będzie ten styropian i styropian już będzie położony, to pan Maciej wejdzie wtedy znowu. Mam nadzieję, że nie będziemy długo czekać. I położy, rozprowadzi ogrzewanie podłogowe. Wtedy, jak już to dokończymy, to będą nasze upragnione wylewki. No. Pan elektryk zakończył już swoją pracę, pan hydraulik już dokańcza. Takie małe jakieś tam uzgodnienia mieliśmy odnośnie tutaj przyłączy. No i Trzeba przesunąć trochę po prostu kibelek i przyłączę, bo tu będzie taka wanna wolno stojąca. No i pewne zmiany po prostu. I w sumie tamte drobne korekty. Trzeba wyjść z pionami do góry. Tam jeszcze z klimatyzacją coś podprowadzić. Ktoś mi w komentarzu też podpowiedział, żebym pomyślała o tym, żeby podprowadzić wodę do ewentualnie lodówki, w której przecież może być jakaś kostkarka i tak dalej. Ja o tym nie pomyślałam. Dziękuję bardzo, to był bardzo cenny komentarz. Także to też mi pan Maciej na prędce jeszcze tutaj podłączy. No i co? No i tak jak właśnie tutaj widzicie, dwie warstwy styropianu, pod spód folia, samo zdrowie. Głównie chodziło dzisiaj w tych zmianach o to, że dzisiaj musiałam jakby wiedzieć, a nie zastanawialiśmy się nad tym wcześniej z Andrzejem i to był nasz błąd, jaka wanna, jaki kibelek, jak ma być podprowadzona woda do... Znaczy mieliśmy jakieś wyobrażenie, jak to ma wyglądać, ale no w sumie dzisiaj musiałam podjąć taką decyzję ostateczną, więc trochę tak na szybce. No bo chcemy, żeby wanna była tu pod oknem wolno stojąca, natomiast jakby kran chcemy, żeby wychodził z podłogi taki też wolno stojący. Tutaj chcemy taką toaletę w stylu retro, czyli nie jakby zabudowany geberit i tak dalej, jak to tam się w takim nowoczesnej zabudowie robi, tylko chcemy taki wolno stojący, normalnie z taką spłuczką, taki w stylu retro. No oczywiście do tego etapu jeszcze dojdziemy, to będę Wam wszystko pokazywała. No i musieliśmy się trochę tam odsunąć w tamtą stronę. Tutaj musimy odsunąć się w tą stronę, no i tak to właśnie wygląda. No, ale żebym się aż upociła z tego wszystkiego, że to dzisiaj już powinnam wiedzieć takie rzeczy, a ja nie wiedziałam. I tak na każdym kroku, słuchajcie.
Także moje spostrzeżenie, jeżeli chodzi o te tutaj właśnie te kompostowniczki, to są takie, że do ziemniaków nie. Przynajmniej nie tutaj. Ale myślę, że to jest kwestia tego, że one miały tam po prostu zwyczajnie za sucho, naprawdę za sucho, dlatego że właśnie ja tutaj mam takie miejsce, że tutaj jest właśnie tak wietrznie i to się nie sprawdziło, tak samo jak właśnie mówiłam wcześniej o tych skrzynkach. Także to już jest moja kolejna lekcja w tym ogródku. Natomiast jeżeli chodzi o cukinię w tych kompostownikach, powiem Wam rewelacja. Bo tak, zajmują mało miejsca. Do tego myślę, że to, co tam im dałam, czyli właśnie taką ziemię przekompostowaną, ledwo co i tak dalej, taką z kompostownika, ja dawałam, pamiętacie, dawałam tam co po prostu, co miałam pod ręką. No to muszę przyznać, że mega mi się sprawdziło i na pewno w tych kompostownikach zostawiam je. Tutaj uzupełnię ziemi, właśnie takiej tutaj z kompostu i następny rok na pewno też tam będą właśnie cukinie, dynie, nie wiem co tam jeszcze. W każdym razie, no nie ziemniaki. Szkoda.
2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some.
Te tutaj z ziemi też jakoś specjalnie mi nie wyszły, bo są małe. Takie średniaki, więc na przykład te tam w doniczkach były większe. Wszystko się zje. Wszystko. Tak zwane sadzeniaki, słuchajcie, taka wielkość.
To są na dwa obiady. A ja się urobiłem jak głupi przecież. Ile to trzeba pracy włożyć. Nie, no szczerze powiedziawszy, no to nie obrodziły mi zbytnio, bo i stonka je zaatakowała, i jeszcze jakieś tam robale i w ogóle tak myślałam, że w ogóle nic tam z tego nie będzie. Są malutkie, są takie średniaki też całkiem, całkiem fajne. Na nasze potrzeby to ja będę kupować ziemniaki, a szkoda mi chyba mojej pracy i no tylko taka zajawka w sumie, tak mi się chciało, mówię, kurczę, wiecie, ziemniak ponoć wszędzie urośnie, także no dobra. W każdym razie, no coś było, no coś było. Okay. Jak widzieliście, zlikwidowałam te skrzynki, które według mnie w tym miejscu w ogóle okazały się totalnym niewypałem. Strasznie przesuszone, owiane, przewiane. W ogóle mam tutaj takie miejsce na ten warzywniak, że tak naprawdę to miejsce muszę tutaj jakoś osłonić od wiatru bardziej, ponieważ jest narażony właśnie na taki przeciąg, przewiew i to wszystko się tak przesusza, mam wrażenie. A najbardziej właśnie widziałam po tych skrzynkach, gdzie na przykład w mieście w takich skrzynkach bez problemu jakieś zioła, takie wiecie, podstawowe takie rzeczy, blisko ogródka, blisko domu, żeby były, to bardzo ładnie mi się zawsze zachowywało. Natomiast tutaj, słuchaj, wszystko uschło, mimo tego, że nawet starałam się podlewać i tak dalej. No a już tym bardziej, jeżeli były takie momenty, gdzie tutaj nie mogłam być, no to już totalnie bez powodzenia. Więc o, tego się nauczyłam. W ziemi to w ziemi. Nie, a tak naprawdę to tutaj planuję jakby grządki podwyższone w tym pasie, więc robię sobie po prostu pomału miejsce. Pomału, nie dzisiaj. No, to pozostało mi teraz to pomierzyć. Ile mi się tu zmieści, jak to ma wyglądać. A generalnie nudy nie ma, jak widzicie. Ja ciągle coś w domu mam to samo, słuchajcie, ciągle coś przestawiam. Postawię stół tak, a potem tak i za każdym razem to samo mówię. O nie, no teraz jest lepiej, teraz jest lepiej, no. Także teraz będzie lepiej, słuchajcie. Teraz może być tylko lepiej. To by musiało być takie 1,20 m, 1,70 m. No bo tutaj w sumie tyle mi wystarczy. No i tutaj musi być ścieżka. Jap. Czyli 1,20 m na 1,70 m. Zapamiętajcie. Proszę tam zapisać sobie. Proszę mi napisać w komentarzu. <laughs> <laughs> Dobrze, mniej więcej tyle potrzebuję, żeby przejść tak na szeroko, na bogato. Czekajcie, 1,20 m to będzie taki porządny mój krok. Czyli by były tak, raz, dwa, trzy, cztery. Tu już nie widzicie, ale jest 5. 5 takich skrzyni podwyższonych. No, to będzie się zgadzać.
An ocean, a cave, a dream that no one could save. A shelter, a whole act, a light that died with the night. You and I, we got our differences. Yet I thought we were more alike than unlike. Monsoon rain and chest pain. What's the plan? Heavy breathing, stay insane. Grab my hand. Everything is gray inside this narrow maze. We speak, but
No dobrze, kochani, wracam do domu. Torba od drona cięższa o kilka jabłek, także gdzieś mogłam zmieścić, upchałam tam. Wracam do domu. Na dzisiaj to koniec w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję za oglądanie do końca. No i oczywiście mam nadzieję, że się Wam podobało.
more alike than unlike. Monsoon rain and chest pain. What's the plan?
Słuchajcie, to jest epickie po prostu. Za każdym razem jak idę tutaj i idę po jabłka, idę je kraść, żeby była jasność, to nigdy nie zabieram żadnej reklamówki. No ale pamiętajcie, że mam przyzwolenie od sąsiadki, bo jeżeli ktoś ogląda mnie pierwszy raz i sobie myśli, Boże, co za laska, no to nie jestem laską. <laughs> Pierwszy ziemniak jest.
Drugi. No zobaczymy, ile ich będzie. 3 ziemniaki z całego. Marna sprawa. Ciężko się wyjmuje. Jakoś tak ja niespecjalnie jestem zadowolona. Póki co. Czy było warto? Nie. <laughs> Szczerze mówię, nie. Ja już wcześniej tam ukupowałam, więc w sumie no trochę więcej byłoby tych ziemniaków faktycznie. No ale i tak jakoś tak, no wiecie, szału nie ma. Tak idę z daleka i tak, och, jak ładnie wyglądają nowe kominy. Prawda? No ładnie, ładnie. A tak w ogóle to już robimy wszystko, żeby zlikwidować tutaj to. Mamy już tam papiery poskładane w energetyce i będziemy schodzić faktycznie tutaj, będzie skrzynka przy płocie. Także to tak w ramach jeszcze ciekawostek. No dobra, to jeszcze mały przegląd budowy na koniec dnia, żeby Andrzej wiedział, na czym stoimy, bo on biedny nie mógł przyjechać. Także o, tak to wygląda. Tutaj prawie w salonie już jest położone. <clears throat> Robert musiał za chwilę przestać, ponieważ tutaj jeszcze pracuje hydraulik z podłączeniem do klimatyzacji. Już się przewiercił, jak widzieliście chyba wcześniej. Tutaj została mi podłączona już woda do ewentualnie lodówki z kostkarką. I co? I idziemy do łazienki, w której już w zasadzie też już jest koniec. Tu już będziemy mogli pomału sprzątać i kłaść styropian. Ta rura została tutaj przesunięta zupełnie do ściany. No i tutaj już mamy wyprowadzenie właśnie pod wannę. No, elegancko. Także no coś, słuchajcie, pomalutku, pomalutku, codziennie do przodu.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my